Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Nissana Pathfindera. W 2005 roku na rynku pojawił się SUV Nissan Pathfinder. Początkowo wybór padł na silnik diesla drugie 5 Daci o mocy 174 km i silnik benzynowy 4.0 V6 o mocy 269 km. W 2010 roku Nissan Pathfinder został przeprojektowany, oprócz innego wyglądu przodu i tyłu, z wbudowanymi reflektorami i nową ofertą silników. Silnik wysokoprężny został zastąpiony dwoma turbodieslami, drugie 5 Daci o mocy 190 km i silnikiem 3.0 V6 o mocy 231 km. Są one dostępne z sześciobiegową manualną skrzynią biegów i pięciobiegową automatyczną skrzynią biegów. Oprócz piątego sedana Japończycy oferowali również siedmioosobowego Nissana Pathfindera z opcjonalnymi Pathfinder Elegance i Pathfinder Premium. Nissan Pathfinder zdobył 4 z 5 gwiazdek w teście zderzeniowym Euro NCAP. Wszystkie modele zawierają poduszka powietrzna dla kierowcy, pasażera z przodu, poduszki boczne, kurtyna powietrzna, ESP i ABSU. Podczas dłuższych podróży autostradą Nissan Pathfinder jest bardzo wygodny, ale komfort drastycznie spada, gdy zmienia się na nieco gorsze drogi. Wewnątrz jest dużo miejsca na nogi, a także na głowę pasażera. Przednie siedzenia można regulować w tej pozycji. Tylny rząd siedzeń jest przeznaczony dla dzieci, ponieważ nie oferuje zbyt wiele miejsca na stopy pasażerów. Nissan The Pathfinder to świetny samochód terenowy i bardzo dobry w holowaniu ładunków ze względu na swoją ogromną moc. Osoby przyzwyczajone do nowszych modeli pojazdów terenowych będą nieprzyjemnie zaskoczone niewłaściwym układem kierowniczym, ilością kołysania samochodu i manualną skrzynią biegów, która jest trochę jak skrzynia biegów w ciężarówce. Automatyczna skrzynia biegów jest lepszą opcją w przypadku silników wysokoprężnych 2,5. Przy nieco większym obciążeniu silnika i wyższych obrotach silnik może przeszkadzać i być bardzo głośny. Konkurencyjny Toyota Land Cruiser jest znacznie lepszy w prowadzeniu, ale jest też znacznie droższy. Zalety Nissan Pathfinder: 7 miejsc, dobry sprzęt, ogromna siła pociągowa, wygodny podczas dłuższych podróży autostradą. Grzywa Nissan Pathfinder, niewygodna jazda terenowa, słabość na tylnych siedzeniach, nieprecyzyjna kierownica, z grubsza zmiana biegów, rdza wokół tylnych drzwi i okien.